Co łączy cię z radiem? Pracujesz w radiu?
Pracuję od 11 lat w Radiu Szczecin. Mam tam audycję, która się nazywa MiQrokosmos. Jest to chyba jedna z niewielu dzisiaj audycji na paśmie FM z muzyką klubową. Miksuję tam przez 2 godziny. Godzina jest moja, godzina jest mojego gościa. No i opowiadam o muzyce house, opowiadam o tym, że nagrania, które dzisiaj słuchamy, to w połowie wszystkie już były 20 lat temu odświeżane, a inspirowane z nagrań, wiesz, sprzed 40 lat.
Jest to radio ogólnopolskie czy regionalne?
Tak, Radio Szczecin. To jest 92.fm w województwie zachodniopomorskim, a w internecie www.radioszczecin.pl.
Na jakim paśmie można to znaleźć? I kiedy jest audycja?
Piątek o 22 do 24.
Fajnie się czujesz w momencie, gdy prowadzisz takie audycje?
Tak, bo czasami się zastanawiam, czy teraz ktoś się goli, <laughs> albo jakaś pani sobie kręci papiloty, a ja gram jej w ogóle muzykę, której ona się nigdy nie spodziewała, bo to jest radio, wiesz, ogólno, nazwę to przekrojowe, wojewódzkie, gdzie muzyka ta elektroniczna, alternatywna, czy najbliższa memu sercu house'owa, no jest rzadko.
Jakie kluby najbardziej przypadły ci do gustu w Polsce?
Wiesz co, każdy klub, w którym jest dobra atmosfera, w którym management, właściciel szanuje wszystkich swoich gości, bo to wtedy do takich klubów się chce wracać, a jeżeli jest miejsce, które jest tak bardzo ułożone biznesowo i niejednokrotnie nie poznałem nigdy właściciela, menedżer jest, wiesz, bardzo taki restrykcyjny i nie ma w tym koleżeństwa, to też się trzeba do tego przyzwyczaić, bo to jest firma, która musi dobrze prosperować. Wchodzę, gram, szanuję wszystkich, ale to jest tak jak z sąsiadami. Jest nie ktoś twoim sąsiadem, lubisz go, szanujesz, bo zawsze może on ci pomóc albo ty jemu, a czasami jest sąsiad, z którym wracasz po 3 dniach i idziesz się przywitać najpierw niż do żony, nie?
<laughs>
Każdy klub jest fajny. Zawsze uważam, że nobilitacją DJ-a, który jest aktywny, jest to, że on może grać. Grać, grać, jeszcze raz grać, ma bookingi, ludzie chcą go słuchać.
Oglądaj pełną wersję na kanałach Kontrwywiad.